Dzień dobry, dzień dobry. Widzicie to, co tam się dzieje z tyłu? Drugi odcinek Gravelowa Warszawa miał pojawić się dużo wcześniej, ale musicie mi to wybaczyć, ponieważ mieszkam w Warszawie, ale rzadko kiedy jeżdżę w Warszawie. Poza tym był nagrany drugi odcinek, ale niestety się skasował. Rzadko kiedy mi się to zdarza, ale skasowały mi się materiały z poprzedniej jazdy z Never Gravel Enough. A dzisiaj w sumie nawet bardzo dobrze, bo dzisiaj pierwsza odsłona Endless, moja pierwsza ustawka z Endlessami, jesienna, prawie zimowa, bo pogoda dzisiaj naprawdę, wczoraj piękne słońce, dzisiaj niestety już mgiełka, chmurki, ale co, zimę nie prześpimy, jedziemy, jedziemy do Kampinosu, to też jest ciekawe i jeszcze nie byłam na rowerze w Kampinosie, więc dzisiaj nadrabiam zaległości z ekipą, jak żeby inaczej, Endless. Kto jak kto, ale myślę, że oni naprawdę będą mieli tutaj bardzo fajną trasę. Trochę zimno, wczoraj była trochę ładniejsza pogoda, dzisiaj niestety już trochę chmurek się pojawiło, ale co? Jesienne jeżdżenie jest zawsze fajne, ważne tylko, żeby odpowiednio się ubrać. Ja lecę jeszcze po kawkę i co? Jedziemy!
No i tam Dzień dobry, dzisiaj będziemy jeździć w Kampinosie.
Co to dzisiaj będzie?
Fajnie, fajnie będzie.
Przygoda w Kampinosie? Jak będzie?
Tak, będzie super. Miejmy nadzieję, że nie będzie piachu, ani za dużo korzeni.
Tak.
Yy, zobaczymy łosie na pewno.
O, łosie w Kampinosie.
Yy, tak, taką mamy nadzieję.
To ustawka miała się tak nazywać. A. <laughs>
Ale przygoda w Kampinosie, wiesz, nie obiecuję za dużo, a jeśli będą łosie, to będzie taki, wiesz, fajny dodatek.
Aha.
Wszyscy myślą, o, a gdybyśmy obiecali łosie i łosi nie było, były przypał.
No tak. Czy ty jesteś autorem trasy? <laughs>
Cześć. Kawki już były?
Były.
Cześć.
Co będzie?
Dawaj, żółwika. Eee, las.
Zmieniania grupy spokojniejszej jestem ja, Dominika i Damian. I wszystko powstanie naturalnie. Pamiętajcie o bezpieczeństwie, o pokazywaniu sobie dziur, o tym, że po ścieżce rowerowej jedziemy tutaj pojedynczo, żeby całej ścieżki nie zawalić.
Tak się jeździ ustawki z kawusią w ręku. Jak widać, grupa inkluzywna tutaj jest. Patrzcie tego gravela. Rower idealny na Kampinos.
No ładny ten Kampinos, ładny. Podoba mi się. Tak się zastanawiam, co wam tutaj dzisiaj mówić. Ale w zasadzie nie ma co. Fajna traska. Trochę szuterków, trochę leśnych ścieżek. Fajne singielki. Trochę piachu. Trochę korzeni. Jak na razie przepięknie. sześćdziesiąt kilometrów już mamy. Zaraz będziemy zatrzymywać się przy jakimś sklepie. Niestety nie ma dzisiaj kawiarni w trakcie, ale będzie na końcu i była na początku, więc w środku sklep wystarczy. No szkoda trochę, że mnie w tym roku jesień polska ominęła. Żałuję, bo już jest taka końcówka i już jednak jest szaro. Teraz będzie listopad przez najbliższe pięć miesięcy. To nie są proste sprawy.
No, nawet i podjazdy są. Jest też piasek. <laughs> Trzymanie kamery utrudnione. A teraz jeszcze przerzutka nie ta, co trzeba. Aj, aj, aj. No fajnie, fajnie. Tak, nie za rzeźko. Chwila pod sklepem, ale się człowiek wychłodził. Ach, trzeba nadać tempo, żeby się rozgrzać. Puchóweczka idealna. Jest taki dzień. Hamburgerek zjedzony, mało nagrane, ale co tam. No i co? Nie ma już nikogo. Koniec. Szybkie to było zakończenie. Takie szybkie, że nawet nie było jak nagrać. Piękna, piękna traska, fajna, szybciutka. Tak jak mówiłam w zasadzie w trakcie. Trochę kamieni, trochę korzeni, trochę piasku, trochę singli, trochę szutrów. W sumie nie wiem, co wyjdzie z tego odcinka. Może to będzie taki odcinek tylko zjeżdżenia do oglądania na trenażerze. O, jak będziecie jeździć na trenażerze, to odpalcie sobie Kampinos. Piękne sto pięć kilometrów, żwawym tempem, nogi bolą. I co? Już jest noc, mimo tego, że szesnasta trzydzieści. W zasadzie można byłoby teraz skoczyć na kawkę zakończeniową.
Dziękuję Wam, dziękuję Wam za odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. I co? Widzimy się w następnym. Jeździcie zimą? Czy trenażer, czy outdoor? Outdoor. Ostatnio jak powiedziałam outdoor, to ktoś się przyczepił, że nie stosuję polskich słów. Sorry. Taki mamy klimat. Nara.